Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie nową kartą, którą są Szkieleton Dragony. I zobaczymy, w jakich dekach się sprawdzać będzie najlepiej. Dzisiaj oczywiście testujemy lawę na arenie, co prawda mamy słabszych przeciwników, dlatego że mam taki plan, żeby zrobić po prostu taki jeden zbiorczy odcinek pod koniec sezonu, w którym będziemy puszowali z Mastera do e, Czempiona de facto, z Mastera jeden do Czempiona. Myślę, że to byłoby ciekawe. I tak właśnie chciałem to zrobić, natomiast dzisiaj pogramy sobie, ponieważ mamy trzynasty level przez cały ten miesiąc, to sprawdzimy, jak sprawuje się z lawą. Co prawda nie możemy tego tak super porównać, dlatego że wiadomo, nasi przeciwnicy mają niższe levele od nas. Natomiast jesteśmy w stanie mniej więcej sprawdzić, czy to ma jakikolwiek sens. Jeśli to nie ma jakiego, żadnego kompletnie sensu, tak jak na przykład miał Poison razem z lawą, to kompletnie nie działało. Natomiast jak na razie zastąpiliśmy właśnie takimi dragonami, zastąpiliśmy Mega Miniona. Moglibyśmy jeszcze teraz sobie, myślę, zastąpić minionki. I to nawet chyba bardziej by pasowało. Natomiast generalnie myślę, że minionki to jest bardzo ważne, żeby to była taka po prostu tania karta w tym deku z dużą ilością jednostek, jako szybkie kontry po prostu. Więc raczej minionków nie będę zmieniał, zobaczymy, jak się tutaj będzie sprawowało. Myślę, że to może być spoko, dlatego że Mega Minion nie ma splash damage'a i mamy raczej mało jednostek w tym deku, które mają splash damage. Oprócz tego mamy też dwa smoki, więc mamy większe obrażenia niż Mega Minion. Oraz i jedynym w zasadzie minusem jest to, że mamy strasznie mało H P na tych smokach. Natomiast to ma również swój, e, swój plus, a mianowicie teraz właśnie na przykład przeciwnik wywalił Fireballa na nasze minionki, więc teraz nasze smoki mogą sobie robić co chcą. Tak samo mogłoby być na odwrót, przeciwnik by stracił Fireballa na Dragon, nie mógłby później kontrować minionów. Tak więc myślę, że to może mieć sens. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało w wyższych ligach. Spróbujemy nabić tym na przykład czempiona. Raczej myślę, że nie uda się nabić czempiona. Może do Mastera trzy tym dojdziemy pod koniec sezonu później. Myślę, że to mogłoby być ciekawe, żeby zobaczyć, czy to się dobrze sprawuje. Natomiast generalnie myślę, że to jest może trochę zbyt silna karta. Natomiast jakoś specjalnie myślę, że w tym deku raczej lepiej sprawowałoby się Mega Minion. Albo po prostu się przyzwyczaiłem zbyt do Mega Miniona. Albo po prostu nie mam pojęcia dlaczego, że nie grałem jeszcze de facto przeciwko przeciwnikom, które mają ten sam level co ja. Natomiast jak na razie z tyłu dajemy właśnie tamte. One niestety są słabe przeciwko zwykłemu smokowi, choć tutaj potrafiły go zbić. To jednak, no właśnie, znowu to są... mają fajne zastosowanie o tyle, że przeciwnik musiał wywalić Fireballa w właśnie tamte smoki i już nie mógł w Barbarianów. Tak więc to jest super zastosowanie. Natomiast, tak jak mówię, musiałbym jeszcze sprawdzić na wyższych ligach, czy on się dobrze sprawuje, albo na przykład na challenge'u. To mogłoby być ciekawe. Natomiast przechodzimy już do drugiego meczu. Pierwszy był oczywiście wygrany, dlatego że walczyliśmy przeciwnikiem, który miał dziesiąty level. Nawet nie mamy jeszcze Mastera jeden tutaj.
Mm, także przechodzimy do drugiego meczu. To będzie chyba najbardziej wyrównany mecz, dlatego że mamy mecz z przeciwnikiem z, levelu, z levelem dwunastym. E, natomiast myślę, że i tak to będzie bardzo duża, będziemy mieli bardzo dużą przewagę. Dlatego, że jak widzicie, przed nasz Fireball niszczy jego Wizarda na hita. Oraz mamy jeszcze o tyle przewagi, że jego wieża nie jest w stanie na dwa hity zbić jednego Lava Pupsa, więc to też będzie dla nas duży plus. Wiadomo, ich wieże mają mniej H P, to jest dosyć oczywiste. Widzimy, że przeciwnik gra X-Bowem, także my dajemy lawę z tyłu, dlatego że nie dał tego defensywnie. Także możemy zaatakować i nie przejmować się tym, że on nas osłabia. Oprócz tego za chwilę damy smoki z tyłu, zobaczymy, jak się do tego sprawdzą. Myślę, że na pewno to będzie lepsze niż Mega Minion, dlatego że mają po prostu dalszy zasięg. I myślę, że lepiej będą kontrolować na przykład minionki. Natomiast jak widzicie, to niestety, ale na dwa hity padają od e, tego, od Wizarda. Także no mogło być lepiej. Teraz liczymy na to, że mm, Pupsy po prostu zadadzą jakiekolwiek obrażenia. Natomiast na szczęście bomba zada jakieś obrażenia, więc nie jest aż tak źle. Teraz myślę, że będziemy się bronić strzałkami, żeby tamtego Wizarda dobić. Dokładnie tak. Przy okazji Knight był na dziesiątym, więc tam nic nam nie miał prawa zrobić. Tak więc tak, spodziewam się, że teraz przeciwnik mnie zaatakuje, dlatego że raczej ma przewagę w eliksirze. Także będziemy mieli tutaj w ręce w razie czego Barbariansy. Natomiast nie wiem, ile on ma eliksiru dokładnie tutaj. Także być może będziemy musieli zaatakować. Natomiast wiemy, że przeciwnik ma X-Bowa, więc dałem to tak. Właśnie te barbarianki, żeby nie mógł zaatakować X-Bowem. Dlatego, że jakby zaatakował X-Bowem, to po prostu te strzały waliłyby w barbarianki. I nic by mu to nie dało. Natomiast jak na razie udało się przeciwnikowi zniszczyć te barbarianki, więc za chwilę będzie mógł nas zaatakować. Natomiast my dzięki temu skorzystamy z tego, że przeciwnik raczej więcej wydał na tą obronę. Więc my teraz po prostu zaatakujemy. Przy okazji bronimy się smokami przeciwko tamtemu X-Bowowi. Zobaczymy, jak dobrze się do tego sprawdzą. Gdyby ten X-Bow nie był na takim niskim levelu, to raczej tak mocno by nie został osłabiony. Natomiast my atakujemy Lavaloonem. Przeciwnik atakuje X-Bowem. X-Bowem, który został jeszcze wcześniej trochę osłabiony i który jest na dziesiątym, więc raczej wiele nam nie zrobi. Natomiast my zaatakujemy, po prostu zniszczymy jego wieżę. Dlatego przeciwnik nie ma kompletnie jak się przed tym bronić. Także tak, wieża zniszczona. Idziemy teraz na główną wieżę przeciwnika. Natomiast myślę, że raczej będziemy musieli zniszczyć jeszcze wieżę mm, księżniczki, żeby rzeczywiście to wygrać. Przeciwnik ma znowu X-Bowa, znowu go daje, natomiast on strzela znowu do naszych barbarianków. Także prawie, dokładnie, prawie nas dobił. Na pięć sekund do końca, zobaczymy, co zrobi. I ma loga niestety, także dobił naszą wieżę. Natomiast teraz już kompletnie nie ma obrony, nie ma eliksiru na obronę. Tak więc udało się go dobić.
Tam jeszcze próbował się bronić Teslą, ale to też mu nie wyszło. E, także okej. Przechodzimy do ostatniego trzeciego meczu. Mamy dodatkowo trzydzieści pucharków. O, myślę, że nawet byłoby ciekawie, gdybyśmy byli trochę niżej. I okej, mamy tutaj super dużo e, kart do Skeleton Dragonów. Także ulepszymy je sobie. Zobaczymy, na jaki level będziemy w stanie je ulepszyć. O, jeszcze przynajmniej na szósty i na siódmy możemy ulepszyć, to raczej już będzie to. Także okej. Mamy trochę dodatkowych punktów, star pointsów. I przechodzimy do kolejnego meczu. Mamy tym razem grę z jedenastym levelem, więc nie myliłem się, że tamten mecz z, je, z dwunastym levelem będzie najbardziej fair play. Dlatego, że wiadomo, tutaj mamy dwa levele przewagi i już przeciwnik nie będzie mógł nic nam zrobić. Także okej. Myślę, że tutaj Witchkę zbijemy za cztery eliksiru. I jeszcze w razie czego mamy strzałki w dłoni, jakby chciał coś tam wesprzeć, natomiast nic tam nie zrobił, więc wieża po prostu dobije tam tą witchkę. Natomiast my musimy się, my musimy bronić naszą lawę. Także dałem dragony. Dragony na szczęście mają ładny zasięg, więc mogą ładnie tutaj niszczyć tego wizarda teraz. Dodatkowo wieża się skupiła na jednym smoku, który co prawda ma bardzo mało H P i raczej lepiej, gdyby się skupił na, skupiła na właśnie lava pupsach, tak jak teraz. Natomiast udaje się bardzo ładnie osłabić tą wieżę. Przeciwnik próbował bronić się, choć raczej teraz po prostu próbuje atakować e, duchem, natomiast został zbity. Dlatego, że jeszcze nic nie zrobił, dlatego, że nie było go nawet widać, więc nasze jednostki nie mogły się na nim skupić. Teraz mamy dziesiąty level szkieletonków. Jak widzicie, dziesiąty level szkieletonków, co ciekawe, nie jest w stanie skontrować naszych barbarianków na trzynastym, nawet jak są mocno osłabione. Także okej. Teraz przeciwnik znowu atakuje. My będziemy się bronić za chwilę fireballem, więc jeszcze nie mamy eliksiru chwilowo. Natomiast wiem, że przeciwnik nie zada nam na tyle obrażeń, żeby to było, to miało jakieś wielkie znaczenie. A za to wydał dużo eliksiru na ten atak, więc my teraz po prostu go zaatakujemy. Zrobimy kontratak. I teraz znowu zniszczymy tamtego wizarda za pomocą znowu smoków. E, także to tutaj jest zawsze bardzo przydatne. Myślę, że Mega Minion raczej byłby do tego znacznie słabszy, dlatego że ma zarówno mniejszy zasięg, jak i mniejsze obrażenia. Oraz nasze smoki teraz atakują jego wieżę. Także super. Jeszcze zauważcie, że wieża Kinga nie atakuje tych smoków, jak atakują tamtą wieżę. Tak więc to jest kolejny plus. Tak więc teraz mamy papsy, które atakują Witchkę oraz balon dobił do wieży. Natomiast to raczej już nie będzie miało dla nas znaczenia, raczej i tak nie dobijemy tej wieży w tym czasie, w tej jednej minucie. Natomiast zobaczmy, przeciwnik znowu nas atakuje, więc my się bronimy po prostu barbariankami. Oprócz czego dał tam smoka. Jeszcze jest duch. Duch raczej uprzykrzy nam życie. Natomiast udało się go ładnie zbić fireballem. Oprócz czego przeciwnik ma Lumberjacka. Natomiast my znowu mamy strzałki, więc ładnie zbijemy tego smoka zarówno jak i właśnie Szkieleton Armii. Teraz ładnie się jeszcze bronimy, żeby żadnych obrażeń nie było na wieży. I po prostu atakujemy lawą znowu, no plus balonem. Zobaczymy, czy balon... Jeszcze chyba nas nie stać na balona. Ale raczej teraz powinienem zaatakować balonem, a nie tymi smokami. Natomiast generalnie te smoki powiedziałem, powiedziałbym, że bardzo ładnie się spisują jako zastępstwo nawet dla Minion Hordy. Lepiej niż dla Mega Miniona, jak macie Minion Hordę w deku. Dlatego, że to jest, są trochę tańsi, mają mniej więcej takie same obrażenia, to znaczy znacznie mniejsze obrażenia jednak, ale z ich dwóch tylko. I mają większe, więcej... E, mniejsze szanse są, może tak, mniejsze szanse są na to, że przeciwnik łatwo je skontruje tanio, przez gdy to jest karta, która kosztuje pięć eliksiru. A to jest, że oczywiście przeciwnik musi wydać cztery eliksiru, żeby skontrować kartę za cztery eliksiru, także to jest spoko. Także jeszcze się z wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!